Dzięki specjalistom kliniki VIMED przekonałam się, że zdrowie zaczyna się właśnie tutaj. Jelita są nazywane drugim mózgiem, dlatego warto przyjrzeć się temu, jak ich stan wpływa na odporność i wszystko, co się ze mną dzieje. Ja na szczęście już to wiem. Mój styl odżywiania, opracowany na podstawie specjalistycznych badań, został zaplanowany w sposób odpowiadający potrzebom mojego organizmu. Teraz czuję, że mogę przenosić góry. Mimo natłoku obowiązków na co dzień. Cała przemiana zaczęła się od tego, co jem. Oczywiście zawsze starałam się odżywiać zdrowo, ale dopiero od kiedy wykonałam test Kod Metaboliczny 200 w Centrum Medycznym VIMED i dostałam spersonalizowane zalecenia żywieniowe, wiem, że odżywiam się w sposób idealnie zgodny z potrzebami mojego organizmu. Analiza wyników testu przedstawiła zaskakujące wnioski, do których nie doszłabym sama. Domyślałam się, że nie służy mi laktoza, ale kto mógł przypuszczać, że przewlekły stan zapalny i ból brzucha powodują również cytrusy i że eliminując je z diety pozbędę się problemów z cerą. Po wykonaniu badań genetycznych dowiedziałam się też, że nie mogę być wege i muszę włączyć do diety mięso. Od specjalistów z VIMED dostałam idealnie dopasowany do moich potrzeb plan żywieniowy, który zdziałał cuda. Przeszłam także szereg zaplanowanych zabiegów wspomagających metabolizm. Dzięki temu czuję, że moje ciało się zregenerowało. Mój organizm powrócił do równowagi. Najpierw zniknęły dolegliwości jelitowe, a w następnej kolejności przewlekłe choroby, z którymi nie mogłam sobie poradzić przez lata, nawet przy agresywnym leczeniu farmakologicznym. Teraz nie muszę brać żadnych leków, a zmieniło się dosłownie wszystko. Nie choruję, nic mnie nie boli, wysypiam się, mam więcej energii do życia. Poprawiła mi się cera, sylwetka, skóra i włosy. Widzę to chyba nie tylko ja. Przy tym wszystkim naprawdę lepiej czuję się nie tylko fizycznie, ale też psychicznie. Po prostu kocham życie. Także moi bliscy, mąż, moje dzieci i nasi rodzice jesteśmy zdrowi. Po odkryciu rezultatów u mnie wszystkim zrobiłam test Kod Metaboliczny 200. Natychmiast odczuli korzyści, jak zmienili swój sposób odżywiania. Ty też nie czekaj. Weź zdrowie w swoje ręce. Zacznij od zbadania niepożądanych reakcji pokarmowych. Kod Metaboliczny 200 w klinice VIMED.